Nie wiedział, że jestem w domu. Rozmawiając przez telefon, zdradził sekret swojej zdrady. Stałam tam, w ciemnym korytarzu i usłyszałam, jak mój ukochany wypowiada imię innej kobiety. Moje serce jakby zatrzymało się. Zabrakło mi tchu. Moje ciało zamieniło się w lód. Nazywam się Maria i tego wieczoru moje życie zmieniło się w jednej sekundzie. 32 lata małżeństwa, dwoje dzieci, tysiące wspomnień. Ale teraz wszystko to wymykało mi się spod nóg. Nie mogłam uwierzyć. Nie chciałam wierzyć. Ale prawda stała przede mną naga i bezlitosna. Rozpoczynała się najdłuższa noc mojego życia. Zawsze byłam prostą kobietą. Wstającą wcześnie rano, przygotowującą śniadanie dla rodziny, wysyłającą dzieci do szkoły, utrzymującą dom w czystości, wieczorem witającą zmęczonego męża. Moje życie było pełne rutyny. Każdego dnia te same czynności, te same słowa, te same gesty. W społeczeństwie nikt mnie nie widział. Byłam po prostu czyjąś żoną, czyjąś matką. Nie miałam własnej tożsamości. Nie miałam własnego głosu. Od lat, patrząc w lustro, nie rozpoznawałam siebie. Widziałam tam starzejącą się, zmęczoną kobietę z wygasłymi oczami. Ale przyzwyczaiłam się do tego. Myślałam, że małżeństwo to właśnie to. Myślałam, że miłość z czasem stygnie i to jest normalne. Okłamywałam samą siebie. Paweł rozmawiał ze mną przez telefon. Nie wiedział, że jestem w domu. Myślał, że jestem u siostry, bo tak mu powiedziałam. Ale w ostatniej chwili moje plany się zmieniły. Siostra zachorowała i wróciłam. Weszłam do domu cicho. Nie zapaliłam światła. Byłam zmęczona i chciałam pójść prosto do sypialni. Ale w korytarzu usłyszałam jego głos. Był w gabinecie i z kimś rozmawiał. Jego głos był miły, łagodny i czuły. Jakby rozmawiał z kimś ukochanym. Zatrzymałam się. Moje serce zaczęło bić szybko. Coś było nie tak. Znałam go. Żyłam z nim 32 lata. Ten ton głosu nie był zwykły. Tego tonu głosu nie słyszałam od dawna. Tak kiedyś ze mną rozmawiał. W dniach, kiedy się poznaliśmy. W pierwszych latach pełnych miłości. Ale potem ten głos zniknął. Teraz wrócił dla kogoś innego. Podeszłam do drzwi. Moje serce biło w piersi, jakby miało eksplodować. Moje ręce drżały. Nogi mnie nie trzymały. Ale stawiałam kroki. Chciałam usłyszeć. Chciałam wiedzieć. Bez względu na to, jak gorzka była prawda, chciałam ją poznać. Paweł mówił, wiem, że to trudne. Ale wkrótce wszystko się ułoży. Obiecałem ci. Wkrótce się z nią rozstanę.
Niczego nie podejrzewa. To prosta kobieta. Nie zrozumie. Kiedy skończymy naszą sprawę, będę z tobą. Tylko z tobą. Kiedy usłyszałam te słowa, ugięły się pode mną kolana. Oparłam się o ścianę. Zakryłam usta ręką, żeby nie wydać dźwięku. Łzy spływały mi po policzkach. Ból był nie do zniesienia. To było gorsze niż ból fizyczny. To było rozerwanie serca. Zmiażdżenie duszy. Zniszczenie będąc jeszcze żywą. Kontynuował, dałem ci wszystko. Wszystkie moje pieniądze, cały mój majątek przeszedł na twoje nazwisko. Ona jest prostą gospodynią domową. Nic nie wie. Nic nie rozumie. Nawet nie wie, ile zostało na moim koncie bankowym. Nazywa mnie artystą. Mówi, że jestem malarzem. Że pieniądze nie są mi potrzebne. Ale w rzeczywistości zajmuje się biznesem. Ona żyje we śnie. Siedzi w domu, gotuje, opiekuje się dziećmi. To wszystko. A ja zbudowałem imperium. Teraz nadszedł twój czas. Ty jesteś moją prawdziwą miłością. Ty jesteś moją przyszłością. Wkrótce razem zaczniemy nowe życie. W odległym kraju. Nikt nas nie znajdzie. Nikt nam nie przeszkodzi. Stałam tam zamrożona. Nie wiem, ile czasu. Może minutę, może godzinę. Czas się zatrzymał. Świat przestał się kręcić. Paweł zakończył rozmowę telefoniczną. Poczułam, że otworzy drzwi i wyjdzie. Szybko się cofnęłam. Ukryłam się w ciemnym kącie. Wyszedł, zgasił światło i poszedł na górę do sypialni. Wciąż nie mogłam się ruszyć. Zamknęłam oczy i wzięłam głęboki oddech. Muszę myśleć. Muszę być spokojna. Nie mogłam podejmować decyzji pod wpływem emocji. Ale wewnątrz mnie płonął ogień. Gniew, uraza, rozczarowanie, nienawiść, smutek. Wszystko razem. Wszystko jednocześnie. Stałam tam przez sekundy, potem cicho wyszłam tylnymi drzwiami domu. Noc była zimna. Wiał wiatr. Ale niczego nie czułam. Moje ciało zdrętwiało. Moje serce stało się ciężkie jak kamień. Chodziłam po ulicy. Godzinami chodziłam. Nigdzie nie szłam. Po prostu stawiałam kroki. Myślałam. Płakałam. Krzyczałam. W środku. Bezgłośnie. Nikt nie słyszał. Nikt nie widział. Znowu byłam niewidzialna. Ale tym razem było inaczej. Tym razem podjęłam decyzję. Już nie będę dawną Marią. Już nie będę milczeć. Już nie będę prostą gospodynią domową.
Moje życie się zmieni. Paweł nie wiedział, z kim będzie miał do czynienia. Nie wiedział, że nie jestem prostą kobietą. Nie wiedział, że mam w sobie ukrytą siłę. Nie wiedział, że czekałam przez długie lata. Czekałam na właściwy moment. Teraz ten moment nadszedł. Rano, po tym jak Paweł wyszedł do pracy, weszłam do jego gabinetu. Od długich lat wejście do tego pokoju było zabronione. Mówił, że to jego osobista przestrzeń. Potrzebuje twórczości. Potrzebuje być sam. Nigdy nie nalegałam. Wierzyłam. Ufałam. Ale teraz wszystko było jasne. To tutaj mnie zdradził. Tutaj budował inne życie. Tutaj robił rzeczy, o których nie wiedziałam. Podeszłam do jego biurka. Włączyłam komputer. Znalezienie hasła było łatwe. Użył mojej daty urodzenia jako hasła. Ironia, prawda? Moja data urodzenia. Hasło, którego użył, żeby mnie zdradzić. Otworzyłam dokumenty. Rachunki bankowe, umowy, dokumenty własności. Wszystko tam było. Miał rację. Wszystko już przeszło na nazwisko innej osoby. Kobieta imieniem Sofia. Młoda. Piękna. Z długimi czarnymi włosami. Najgroźniejsze było to, że wyglądała na inteligentną. Były zdjęcia na komputerze. Były wiadomości. Były plany. Wszystko dokładne. Wszystko przemyślane. Wszystko przygotowane na moją zagładę. Ale Paweł jednej rzeczy nie wiedział. Nigdy się nie dowiedział. Nie byłam naprawdę prostą gospodynią domową. Lata temu, zanim wyszłam za niego za mąż, byłam odnoszącą sukcesy prawniczką. Miałam wykształcenie. Miałam umiejętności. Miałam kontakty. Ale po ślubie Paweł chciał, żebym rzuciła pracę. Powiedział, że mężczyzna powinien utrzymywać rodzinę. Powiedział, że żona powinna być w domu. Zgodziłam się. Kochałam go. Wierzyłam, że chce dla mnie jak najlepiej. Ale w rzeczywistości chciał mnie kontrolować. Chciał mnie uzależnić. Chciał mnie osłabić. I to był mój błąd. Pozwoliłam mu. Przez lata pozwalałam. Ale teraz już nie. Wzięłam telefon do ręki. Przejrzałam stare numery. Znalazłam moich dawnych współpracowników. Zadzwoniłam. Rozmawiałam. Wyjaśniłam. Wciąż mnie pamiętali. Wciąż mnie szanowali. Wciąż byli gotowi pomóc. Wysłałam im dokumenty. Opowiedziałam sytuację. Podjęli działanie. W ciągu kilku dni przygotowali dla mnie plan. Plan prawny. Właściwy plan.
Mocny plan. Paweł myślał, że wszystko ma pod kontrolą. Myślał, że nic nie mogę zrobić. Myślał, że jestem prostą, ignorancką, zależną kobietą. Ale się mylił. Popełniał wielki błąd. W tym tygodniu stałam się aktywna. Poszłam do banku. Spotkałam się z prawnikami. Zebrałam dokumenty. Zdobyłam dowody. Paweł niczego nie podejrzewał. Wciąż przychodził do domu, uśmiechał się do mnie, siadał przy stole i jadł, rozmawiał z dziećmi, jakby wszystko było normalne. Jakby był zwykłym mężem i ojcem. Ale już go znałam. Widziałam jego prawdziwą twarz. A ta twarz była obrzydliwa. Ta twarz była kłamliwa. Ta twarz była zdrajecka. Kiedy na niego patrzyłam, brzydziłam się. Ale panowałam nad sobą. Czekałam. Czekałam na właściwy moment. Kiedy wszystko będzie gotowe, podejmę działanie. Pewnego wieczoru Paweł znowu rozmawiał przez telefon. Tym razem się nie bałam. Tym razem nie płakałam. Tym razem spokojnie stanęłam przy drzwiach i robiłam notatki. Każde słowo. Każdy szczegół. Każdy plan. Mówił, że wkrótce poprosi o rozwód. Mówił, że zostawi mi trochę pieniędzy. Ale niewiele. Wystarczająco, żebym żyła, ale nigdy nie osiągnęła jego poziomu. On i Sofia przeprowadzą się do nowego kraju. Tam otworzą nowy biznes. Zbudują nowe życie. Ja zaś zostanę tu sama, biedna, zapomniana. Dzieci dorosną i odejdą. Ja się zestarzeję. Nikt się mną nie zainteresuje. To był jego plan. Perfekcyjny plan. Ale zapomniał o jednym. Nie byłam już dawną Marią. Następnego dnia odbyłam ostatnie spotkanie z moimi prawnikami. Wszystko było gotowe. Dokumenty zostały przygotowane. Pozew do sądu był gotowy. Paweł myślał, że mnie opuści. Ale w rzeczywistości to ja go opuszczałam. Myślał, że zostawi mnie biedną. Ale w rzeczywistości to ja odzyskam cały jego majątek. Bo prawo było po mojej stronie. Bo oszukał. Bo zdradził mnie podczas małżeństwa, przekazując nasze wspólne mienie komuś innemu. To było nielegalne. To była zbrodnia. I mogłam to udowodnić. Tego wieczoru Paweł wrócił do domu. Odłożył torbę i spojrzał na mnie. Powiedziałam, Paul, musimy porozmawiać. Uśmiechnął się. O czym, kochanie? Powiedziałam, o wszystkim. O prawdzie. O Sofii. O twoich planach.
Jego twarz się zmieniła. Zbladł. Oczy mu się rozszerzyły. Usta pozostały otwarte. Co mówisz? Kontynuowałam, wiem. Wiem wszystko. Słyszałam rozmowy telefoniczne. Widziałam dokumenty. Czytałam twoje wiadomości z Sofią. Wiem, że chcesz mnie opuścić. Wiem, że cały majątek przekazałeś na jej nazwisko. Wiem, że chcesz zostawić mnie biedną i samą. Ale wiesz co? Jestem o krok przed tobą. Usiadł. Jego ręce drżały. Mario, błagam, posłuchaj. Mogę wyjaśnić. Podniosłam rękę i go powstrzymałam. Nie potrzebuję wyjaśnień. Już wszystko się skończyło. Jutro złożę pozew do sądu. Zażądam rozwodu. Zażądam zwrotu całego majątku. Zażądam wszczęcia postępowania karnego za oszustwo. Myślałeś, że jestem prostą kobietą. Myślałeś, że niczego nie rozumiem. Ale się myliłeś. Jestem prawniczką. Byłam odnoszącą sukcesy prawniczką. Teraz znowu nią będę. A ty za to zapłacisz. Paweł wstał. Zaczął krzyczeć. To niestosowne. Nie możesz mi grozić. Rozwiodę się z tobą. Zrobię, co zechcę. Ale byłam spokojna. Wewnątrz mnie była siła. Siła, której nie czułam od lat. Powiedziałam, możesz. Ale stracisz wszystko. Dom, samochód, biznes, pieniądze, szacunek. Wszystko. Bo złamałeś prawo. Zdradziłeś mnie. Popełniłeś przestępstwo. Sąd wyda orzeczenie przeciwko tobie. Sofia od ciebie odejdzie. Bo ona chce twoich pieniędzy. Biedny Paweł jej nie jest potrzebny. Zostaniesz sam. Z niczym. Z nikim. To jest koniec, na który zasługujesz. Zamarł. Spojrzał na mnie. Po raz pierwszy mnie widział. Prawdziwą mnie. Silną mnie. Nieustraszną mnie. Zrozumiał, że gra się skończyła. Zrozumiał, że przegrał. Zrozumiał, że nie jestem już dawną Marią. Następnego dnia wszystko się rozpoczęło. Proces sądowy. Media. Opinia publiczna. Wszyscy byli przeciwko Pawłowi. Jego oszustwo, zdrada, kłamstwa wyszły na jaw. Sofia natychmiast od niego odeszła. Zrozumiała, że Paweł już jej się nie przyda. Partnerzy biznesowi Pawła też się od niego odwrócili. Nikt nie chciał pracować ze zdrajcą, kłamcą. Został sam. Całkowicie sam.
Ja natomiast odzyskałam wszystko. Nasz dom. Nasz majątek. Nasze pieniądze. Przyszłość dzieci. Wszystko było bezpieczne. Sąd orzekł na moją korzyść. Paweł został z niczym. Tylko małe mieszkanie. Tylko praca dająca minimalne wynagrodzenie. Tylko samotność. To był jego wybór. To był koniec, na który zasługiwał. Ale dla mnie to nie był koniec. To był nowy początek. Znowu zaczęłam pracować. Wróciłam do kancelarii prawnej. Pierwsze dni były trudne. Powrót po długiej przerwie nie był łatwy. Ale byłam zdeterminowana. Byłam silna. Byłam zdolna. Wkrótce się pokazałam. Odniosłam sukces. Zdobyłam szacunek. Wróciłam do siebie. Moje dzieci były ze mnie dumne. Widziały, że ich matka ma siłę. Widziały, że kobieta też może się podnieść. Widziały, że życie nie może pokonać człowieka, jeśli ten człowiek wierzy w siebie. To była dla nich najważniejsza lekcja. Najcenniejsze dziedzictwo. Minęły lata. Stałam się odnoszącą sukcesy prawniczką. Otworzyłam własną kancelarię. Pomagałam kobietom oszukanym tak jak ja. Pokazywałam im drogę. Dawałam im siłę. Dawałam im nadzieję. Każdej kobiecie mówiłam, masz w sobie siłę. Masz w sobie potencjał. Nigdy nie uważaj się za słabą. Nigdy nie pozwól innym cię poniżać. Nigdy nie zapominaj, że jesteś wartościowa. Jesteś silna. Jesteś zdolna. Ten przekaz dotarł do tysięcy kobiet. Tysiące kobiet się podniosło. Tysiące kobiet zmieniło swoje życie. I byłam z tego szczęśliwa. Bo nie tylko siebie uratowałam. Ratowałam też innych. Pewnego dnia na ulicy spotkałam Pawła. Postarzał się. Wyglądał na zmęczonego. Miał wygasłe oczy. Kiedy mnie zobaczył, zatrzymał się. Patrzył na mnie. Długo nic nie mówił. Potem cicho powiedział, Mario, żałuję. Wiem, że sprawiłem ci wiele bólu. Wiem, że chciałem cię zniszczyć. Ale życie mnie nauczyło. Wszystko, co straciłem, było moją winą. Ty się podniosłaś. Byłaś silna. Odniosłaś sukces. Ja straciłem. Straciłem wszystko. Zasłużyłem na to. Spojrzałam na niego. Nie czułam nienawiści. Nie czułam gniewu. Czułam tylko żal. Żal, że stał się takim człowiekiem. Żal, że wybrał taką drogę. Powiedziałam, Paul, wybaczam ci. Ale nie dla ciebie. Dla siebie.
Bo nie chcę nosić nienawiści w moim sercu. Nie chcę, żeby przeszłość mnie skuwała. Idę do przodu. Buduję nowe życie. Ty idź swoją drogą. Żyj ze swoimi wyborami. Ale pamiętaj, że życie wszystko widzi. Wszystko zapisuje. Za wszystko płaci się. Opuścił głowę i odszedł. Ja kontynuowałam swoją drogę. Teraz mam 60 lat. Jestem odnoszącą sukcesy kobietą. Jestem silną kobietą. Jestem szczęśliwą kobietą. Moje dzieci dorosły, założyły własne rodziny. Mam wnuki. Uczę je, żeby nigdy nie uważały się za słabe. Uczę, że każdy człowiek ma w sobie siłę. Trzeba tylko jej szukać. Trzeba tylko w nią wierzyć. Życie mnie wiele nauczyło. Nauczyło, że nawet w najciemniejszych chwilach można znaleźć światło. Nauczyło, że nawet po największej zdradzie można się podnieść. Nauczyło, że człowiek, kiedy wierzy w siebie, jest zdolny do wszystkiego. Jeśli ty też czytasz tę historię i masz w sobie ból, niepokój, beznadzieję, wiedz, że nie jesteś sama. Wiedz, że każda ciemna noc ma swój świt. Wiedz, że po każdym upadku można wstać. Musisz tylko w siebie wierzyć. Musisz tylko być silna. Musisz tylko iść do przodu. Życie cię doświadczy. Ludzie cię zdradzą. Ale nie trać siebie. Bądź sobą. Bo jesteś wartościowa. Jesteś silna. Jesteś piękna. I twoja historia też będzie piękna. Jeśli w to uwierzysz. Dziękuję, że wysłuchałeś tej historii. Jeśli cię poruszyła, jeśli cię zainspirowała, napisz komentarz. Opowiedz nam swoją historię. Bo wszyscy jesteśmy jedną rodziną. Wszyscy musimy się wspierać. Subskrybuj nasz kanał, żebyś mógł słuchać więcej takich historii. Żebyś mógł czerpać więcej inspiracji. Żebyś mógł stać się silniejszy. Pamiętaj, że nie jesteś sam. Jesteśmy z tobą. Zawsze z tobą.